Witam, to znowu ja, a wy trafiliście na kanał Projekt Da Vinci. W zeszłym tygodniu skończyliśmy właśnie w tym momencie, czyli fornir został naklejony na laminat i to ma trafić na nasz fotel. Jak widać, płyta forniru naklejonego na, na płycie laminatu została przygotowana z takim nadatkiem, z zapasem i w tej chwili za pomocą ścisków z jednej strony została zamocowana już na, na fotelu. Druga strona, drugą stronę będziemy teraz kleić za pomocą kleju do e, tapicerowania. Jest to klej tapicerski Bonaterm B T e, kontaktowy, czyli dwie strony klejonych elementów muszą być posmarowane. W momencie, kiedy klej odparuje i jest prawie suchy, łączymy to i po złączeniu tej strony ściśniemy ją, a weźmiemy do klejenia stronę drugą. Ta strona fotela została sklejona i skręcona. Analogicznie postąpimy z drugą stroną tego fotela. A teraz y, przyszedł czas na, na tapicerowanie. Tak jak mówiłem w pierwszej części, do budowy tego fotela używam rzeczy praktycznie używanych. Jednym z tych elementów jest gąbka, która była na siedzisku i oparciu fotela samochodowego. Wykorzystuję tą gąbkę, doklejam, przerabiam, docinam po to, żeby mieć oryginalny kształt, ponieważ sam chyba czegoś takiego bym nie zbudował. A przy okazji oczywiście w grę wchodzi wygoda. No i, i jest jeszcze jeden aspekt tego wszystkiego, to jest gotowe wykroje, które wykorzystam z tego fotela, żeby mógł wykonać nową tapicerkę na tej gąbce, która, którą posiadam.
Musieliśmy dorobić dodatkowe plecy, czyli elementy, które będą styczne z samą konstrukcją fotela, ponieważ nie da się stapicerować takiego elementu, jak ja robię tej, z tej gąbki, bezpośrednio do fotela, więc musieliśmy dorobić dodatkowe plecy pod oparcie i siedzisko. Są to elementy wykonane ze sklejki, które w tej chwili kleję z gąbką. A na stół w naszej stolarni właśnie wjechał materiał tapicerski obiciowy, z którego będzie, będę wykonywał całą tapicerkę na, na cały fotel. A do wykonania wykrojów wykorzystam starą tapicerkę, tak jak powiedziałem wcześniej, starą tapicerkę z tego spalonego fotela. O ile do fragmentów siedziska i oparcia tapicerki, która nie zmieniła swojego kształtu, wymiarów, mogłem wykorzystać szablony starej tapicerki, o tyle są elementy, które zmieniły swoje kształty i wymiary. I w tym momencie nie mogę wykorzystać całej tapicerki z starej. Mogę wykorzystać tylko fragment, a pozostały fragment muszę dorobić na szablonie z papieru po prostu. I oczywiście najtrudniejszy jak dla mnie fragment prac przy budowie tego fotela.
I pierwsza przymiarka. Kolejny etap prac to podłokietniki. Ponieważ podłokietniki będę łączył na kleju i na kołkach, więc wywierciłem otwory w fotelu. W tej chwili wkładam znaczniki i przenoszę te otwory na podłokietniki. W naznaczonych punktach wywierciłem otwory i w tej chwili umieszczam na klej kołki. Szpachlowanie i szlifowanie to dwa ostatnie etapy przed samym olejowaniem całego, całego fotela. Ostatnia, ostatnia przymiarka przed olejowaniem, ale jeszcze do wykończenia mam zagłówek, czyli muszę połączyć część tą wewnętrzną z częścią rozbudowaną zewnętrzną. Kiedyś w rozmowie z architektem usłyszałem takie zdanie: jeżeli nie możesz czegoś ukryć, wyeksponuj to. I w ten sposób właśnie zamierzam pokazać połączenie części wewnętrznej mojego zagłówka z zewnętrzną częścią. I zaczynam ostatni etap budowy fotela, czyli olejowanie.
Tutaj na razie sam fotel. A tak już wygląda w całej okazałości. Na dzisiaj to będzie już wszystko. Na kolejny odcinek zapraszam za tydzień na kanał Projekt Da Vinci.